Ja już mam, już gramy tutaj gierkę. Sobie gramy. I nie wiem, no. Spróbujmy to wygrać. I tego. O kurde. Kurczę, no. Oni mają po 7 powerów. Mam tylko jeden. No nie, no trudno. Nie wygraliśmy tej gierki, ale to nic. -2. No to nic. Otwieramy. Okej. Dobra. Coś się długo ładuje. Dobra. Trzy przedmioty. Nie pali się jedynka. <clears throat> Niestety. Ale mamy jeszcze jedną dużą skrzynkę. I ją będziemy już otwierać. No dobra, otwieramy. Dobra. Też się nic nie pali. No i mega skrzynka. Aby coś w niej było. Jest szóstka! Okej, ciekawe co to będzie. To będzie chyba gadżet. I Star Power do Shelly. Jest Star Power do Shelki. Nareszcie mam jakiegoś Star Powera. Wreszcie i mogę zagrać. Od razu w to zagram. Dobra. Nie wiem, czy za to się pucherki... Nie wiem, czy za to pucherki się dostaje. Ale chyba nie. No to dobrze, bo mam pierwszą rangę. Nie chciałabym spaść z pucharków. Nareszcie mogę zagrać w to. No, ale bardzo się cieszę, że w końcu mam jakiegoś Star Powera. Bo tak to tylko do Szelki mogłem mieć. Aha, to jest po prostu takie jak zwykłe, to tylko, że to jest po prostu zwykłe takie oblężenie, nie wiem, oblężenie, tylko że z tym, ze Star Powerami. Oj kurde, ja myślałem, że to jest...
<clears throat> Jeszcze bo Heroes, bo coś takiego. Nie wiem, dobra. Nie wiem, co dalej robi ten plaster, ale chyba spowolni. Tak, on jest fajny, ten plaster. I wygramy to.
Możesz mnie schować.
Znowu tyle.
Możesz mnie położyć?
I koniec rozgrywki i wygrana. O, i 30 już dostałem epickie zwycięstwo. 33, dobra. Nie wiem, co to jest tak naprawdę. Czyli tutaj igrzyska mocy. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Do zobaczenia.